Od momentu powołania Miejskiego Zarządu Zieleni i Gospodarki Komunalnej wpadł nam do głowy pomysł, by zupełnie zmodernizować parki bytomskie, szczególnie te zabytkowe. Ta modernizacja, którą dzisiaj prezentujemy, to jest jakby finalna część pierwszej części przebudowy parku. Robiliśmy najpierw staw południowy, teraz w międzyczasie powstała piękna muszla i jakby zwieńczeniem tego jest właśnie ten staw, który oglądaliśmy, staw północny. Istotną rzeczą jest, że na tym całym obszarze, dość dużym, jednak 30-hektarowym, żeby mieszkańcy, przechodząc przez ten park, w każdym fragmencie mieli coś atrakcyjnego i mogli się zachwycać. I w związku z tym istotną była taka długoterminowa koncepcja poszczególnej etapizacji. No i w efekcie końcowym, myślę, możemy już być na dzień dzisiejszy naprawdę zadowoleni, bo przechodząc cały park zawsze mamy miejsca atrakcyjne, ciekawsze są też alejki zdecydowanie, bo utwardzone i jest to dla nas duża satysfakcja, zupełnie inny wizerunek parku niż to było 3 lata temu.